Niewidzialni.
Help!
Ratunku, pomocy. Szybciej.
Are you alright, Erin?
Nic ci nie jest, Erin?
Think your mom will let us have any of this stuff at the school rummage sale?
Twoja mama pozwoli nam zabrać te graty na kiermasz?
I don't know. She thinks everything's a collector's item.
Nie wiem. Uważa je za cenne eksponaty.
Oh, as if.
Nic z tego.
You're not fooling anybody, Noah.
Nie nabrałeś nas, Noa.
What are you doing here?
Co tu robisz?
Nothing much.
Nic takiego.
Guess you two want to be alone.
Pewnie chcecie być sami.
Get out of here, Noah.
Spadaj. Plusy bycia leworęcznym.
Left-handers rule. Max! Now look what you did!
Zobacz, co narobiłeś.
Me?
Ja?
Boy, are you in for it!
Doigrałeś się, stary.
Check this out!
Zobaczcie.
Cool!
Super.
Is there a light?
Jest tu światło?
Yeah, there's one.
Tam.
Max? Where'd you go?
Gdzie jesteś, Max?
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 He's gone.
Zniknął.
Max? Where are you?
Gdzie jesteś, Max?
I'm right here.
Tutaj.
Where?
Gdzie?
Are you guys blind or something?
Tutaj. Ślepi jesteście? Co z wami?
What's with you guys?
Max, you were gone.
Zniknąłeś.
Don't be stupid. That flash of light must have fried your eyeballs, that's all.
Nie bądź głupia. Błysk cię oślepił.
You were invisible.
Stałeś się niewidzialny.
Yeah, you were.
Naprawdę.
You really were.
Zniknąłeś.
Wow. Invisible.
Niewidzialny.
Must have been that mirror.
To przez to lustro.
No wonder this room got sealed up.
Dlatego zamknęli pokój.
Look, from now on, this is our super secret hideout.
Słuchajcie, to będzie nasza super tajna kryjówka.
We tell no one. Swear?
Nikomu ani słowa, przysięgacie?
You can't swear with your left hand. It doesn't count.
Prawą ręką, lewą się nie liczy.
That's for me.
Dla mnie się liczy.
Left-handers.
Left-handers rule, I know.
Leworęczni. Wiem, wiem.
Anyway, we don't tell anyone.
Nikomu ani słowa?
Okay?
Oczywiście.
Totally.
That's my mom. I gotta go.
To moja mama, muszę iść.
Hey guys, wait up.
Zaczekajcie.
Ah! Gotcha.
Mam cię.
I ought to pound you.
Powinienem ci dołożyć.
You scream.
Jeśli to zrobisz, będę wrzeszczał.
Dad wakes up and kiss his secret room goodbye.
Obudzisz tatę i możesz zapomnieć o tym pokoju.
Magic or something, huh?
To magiczne lustro?
It's something.
Chyba tak. Ty pociągniesz, czy ja?
You gonna pull it or am I?
We'll both pull it.
Zróbmy to razem.
Oh wow!
O rany.
Visible!
Jesteś niewidzialny. Ty też.
It's gotta be some kind of trick.
To jakaś sztuczka.
Cares?
A kogo to obchodzi?
This is too cool.
To jest super.
We could get into the movies for free.
I could scare the heck out of everybody.
Moglibyśmy wejść do kina z Afriko i straszyć ludzi.
Cut it out, Noah. You're gonna wake Mom and Dad.
Przestań. Obudzisz rodziców.
Okay, okay.
Już dobrze.
I don't feel so great. I'm kind of dizzy.
Nie czuję się najlepiej. Kręci mi się w głowie.
Me too. A little.
Mnie też. Trochę.
Pretty wild, huh?
Dziwne, co?
Really wild.
Naprawdę dziwne.
And I'll bet you want to tell Mom and Dad.
Powiemy rodzicom?
Guess we have to.
Musimy.
Not right away.
Ale nie od razu.
We can have a little fun before we start making rules about it.
Pobawmy się, zanim zaczną ustalać zasady.
This is a major discovery.
To nasze odkrycie.
The chance of a lifetime.
Życiowa szansa.
Guess we could hold off.
Możemy zaczekać.
As long as we tell them eventually.
Kiedyś na pewno im powiemy.
Your dad's gonna ground you for a whole year.
Ojciec da ci szlaban do końca roku.
He didn't care. He had a ponytail till a month ago.
Nie dba o to. Miesiąc temu nosił kucyk.
Didn't it hurt?
Bolało?
If you're thinking about it, Max, don't bother.
Nawet o tym nie myśl.
Now, I have to pick some things up.
Muszę coś odebrać.
You two stay out of trouble, okay?
Nie pakujcie się w kłopoty.
Okay, Mom.
Dobrze, mamo.
Hi, Mrs. Thompson. Hi, Erin.
Dzień dobry.
Bye, Mrs. Thompson.
Cześć, Erin. Do widzenia.
You show it to him yet?
He won't even tell me.
Pokazałeś mu? Nie powiedział, o co chodzi.
Whatever this incredible secret of yours is, it better be good.
Oby to było coś warte.
Don't worry. It's only the most incredible discovery in the entire universe.
Spoko. To największe odkrycie w całym wszechświecie.
Yeah, right.
Jasne.
That's the most incredible thing in the entire universe.
Rewelacyjne odkrycie.
What gives?
Co jest grane?
I thought this was supposed to be our super top secret.
To miała być nasza tajemnica.
Zach swore to keep it a secret.
Zak dał słowo, że nic nie powie.
It's incredible.
Niesamowite.
Max, I'm not sure I feel so great.
Nie czuję się najlepiej.
Me neither.
Ja też.
Turn it off, Noah.
Wyłącz to, Noah.
Where are they?
Gdzie oni są?
I thought they were only supposed to stay invisible when the light was on.
Myślałem, że są niewidzialni tylko gdy światło jest włączone.
Yeah, what's going on?
Właśnie, co się dzieje?
Sometimes it takes a couple seconds.
Trzeba odczekać parę sekund.
This. It's like the ultimate secret weapon.
To tajna broń.
Oh, we could be famous.
Będziemy sławni.
We could invade the girls' washroom.
Wejdziemy pod prysznic dziewczyn.
Grow up, Noah.
Dorośnij, Noah.
Guys, I know this is cool and all, but we have to be scientific about it.
Potraktujmy to w bardziej naukowy sposób.
Yeah. We could do experiments.
Możemy przeprowadzać doświadczenia.
Isn't that sort of dangerous?
Czy to jest bezpieczne?
Well, how else are we supposed to understand how it works?
Musimy wiedzieć, jak to działa.
I mean, it seems like each time we do it, the longer it takes to get back.
Za każdym razem powrót zajmuje nam więcej czasu.
There's one way to find out.
Wiem, jak to sprawdzić.
We'll time it.
Mierzmy czas.
You think we should? It made me feel weird.
Jesteście pewni? Czułam się dziwnie, było zimno.
Well, maybe it's a feeling you have to get used to.
Trzeba się przyzwyczaić.
I'm gonna try it.
Spróbuję.
Zach, time me.
Mierz czas.
You just had a turn.
Teraz moja kolej.
This isn't a toy, Noah.
To nie zabawka.
Ready?
Gotowy?
Check.
Mierzę.
Go for it.
Ruszaj.
Ah. Max?
Max?
You still there?
Jesteś tam?
Kind of.
What's the matter?
Chyba tak. Co się dzieje?
Sure.
Nie wiem.
I feel like I'm drifting or something.
Jakbym się unosił.
Sounds like he's in a cave.
Brzmi, jakbyś był w jaskini.
Strange.
To dziwne, bardzo dziwne.
Max? Can you talk me?
Mów do nas, Max.
Max? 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 Are you there?
Jesteś tam?
I don't like this.
Nie podoba mi się to.
Turn it off. Turn it off now.
Wyłącz to szybko.
Max?
Max!
Max!
Max, say something!
Max! It's gone. He can't be.
Nie ma go. Niemożliwe.
This ever happened before?
Zdarzyło się to wcześniej? Nigdy.
The light.
Światło.
I can't get it.
Nie mogę dosięgnąć.
I can't reach it.
Nie sięgnę.
Why?
I got it!
Udało się.
She's not coming back.
Nie wraca.
We are gonna be in so much trouble.
Dostanie się nam za to.
There!
Jest.
You okay, bud?
W porządku, stary?
You're freezing cold.
Jesteś lodowaty.
That was something else.
Teraz było zupełnie inaczej.
Max, where'd you go?
Gdzie byłeś?
No place.
Nigdzie.
I was right here, but I wasn't.
Byłem tu, ale i nie byłem.
Brain freeze.
Mózg mu zamarzł. Na kość.
Total vapor lock.
No. It was like a strange dream.
To było jak dziwny sen.
Sort of scary.
Trochę przerażający.
All these bright colors.
I te jasne kolory.
It's all kind of fuzzy.
Jak przez mgłę.
I don't think we should do it anymore.
Nie powinniśmy tego robić.
Yeah, right, after you got two turns in a row.
Jasne. Zrobiłeś to dwa razy z rzędu.
At least you got a turn.
Ty spróbowałeś.
I mean, come on, Max, just once.
Pozwól mi, Max, tylko raz.
I'm serious, you guys.
Ja nie żartuję.
Max is right. It's too risky.
Max ma rację, to zbyt ryzykowne.
I can't explain it.
Nie potrafię wyjaśnić, ale jest w tym coś dziwnego.
There's something creepy about it. There's something not right.
Coś bardzo na opak.
Promise not to use it anymore.
Obiecasz, że nie spróbujesz?
Okay.
Dobra.
What are you looking at me for?
Dlaczego patrzycie na mnie?
Promise, Noah.
Obiecaj.
You want it written in blood or something?
Mam to wypisać krwią?
I promise.
Obiecuję.
Noah? Dinner!
No a kolacja?
We're starting without you.
Zaczynamy bez ciebie.
When you guys were growing up here, did you notice anything strange about the house?
Wychowaliście się w tym domu. Nie zauważyliście nic dziwnego?
What's your idea of strange?
Co znaczy dziwnego?
Well, it's not haunted or anything, is it?
Chyba tu nie straszy.
Haunted.
Straszy?
Max, you know better than that.
Nie bądź dzieckiem.
Did you tell your father about Zach's earring?
Mówiłeś tacie o kolczyku Zaka?
What's the big deal? Zach got an earring.
Wielkie rzeczy. Ma kolczyk.
Well, if you're thinking about it, don't bother.
Jeśli ty o tym myślisz, zapomnij.
Maxwell?
Excuse me.
Przepraszam.
I'm gonna go get Noah.
Pójdę po Noa.
His dinner's getting cold.
Kolacja stygnie.
Hormones.
Hormony.
Ah, let go of me!
Puść mnie.
Noah, what are you trying to do? Blow this?
Chcesz to popsuć?
We had a deal.
Umówiliśmy się.
I have my fingers crossed.
Skrzyżowałem palce.
Your voice sounds different.
Twój głos brzmi inaczej.
I don't feel so good either.
Nie czuję się zbyt dobrze.
Come on, I'm gonna bring you back.
Chodź, sprowadzę cię.
Noah? Noah, stop messing around.
Przestań się wygłupiać.
Noah? Noah? Are you here?
Jesteś tam?
Noah? Talk to me.
Odezwij się.
I'm right here.
Tu jestem.
Are you okay?
Nic ci nie jest?
Just fine.
Skądże?
You worry too much.
Nie martw się.
Just leave the mirror alone, understand?
Nie dotykaj tego lustra, jasne?
Whatever you say, Max.
Jak sobie życzysz.
Max. Max. Max! Hey, Mom, I'm home.
Cześć, mamo, wróciłem.
Oh, hi, sweetie. I thought you were upstairs with the others.
Cześć, skarbie.
What others?
Myślałam, że jesteś ze swoją paczką. Z kim?
Zach and Aaron. They went up to find you.
Zakiem i Erin.
Forgot you had baseball.
Zapomniałam, że masz trening.
Hey, Max. Where you been?
Gdzie byłeś?
Have a seat.
Siadaj.
I thought you said we weren't going to do this anymore.
Obiecaliście, że z tym koniec.
Easy for you to say.
Łatwo ci mówić.
I never even got a chance to try it.
Ja jeszcze nie próbowałem.
I'm sorry, Max. I tried to talk him out of it.
Próbowałam wybić mu to z głowy.
Look, Zach. Last time I did it, it was just too weird.
Ostatnim razem było naprawdę dziwnie.
It was like I was going somewhere.
Jakbym się gdzieś przeniósł.
This mirror is way too dangerous.
To zbyt niebezpieczne.
I think we should break it.
Trzeba z tym skończyć.
Are you crazy?
Oszalałeś?
This could be worth millions.
To będzie warte miliony.
Zach, your voice.
Twój głos.
What about it?
Co z nim?
Man, it's getting cold in here.
Dlaczego tu tak zimno?
Party's over, Zach.
Koniec zabawy.
Zach, keep talking.
Odezwij się, Zak.
Zach? Oh, Zach.
Oh, there you are.
Jesteś.
You scared me there, bud.
Wystraszyłeś mnie.
No problem, Max.
W porządku.
Come on, why don't you try it again?
Spróbujesz jeszcze raz?
No, I'm gonna break it.
Nie, koniec z tym.
Don't be such a wimp, Max.
Nie bądź mięczakiem.
Come on, one last time.
Zgódź się. Ostatni raz.
Come on, what's with you?
Co z tobą?
Come on, stop it.
Przestań.
Zach, cut it out!
Zostaw to.
Stay out of it!
Nie mieszaj się do tego. Nie.
What are you staring at?
Na co się gapisz?
Nothing much. I thought you were his friend.
Na nic. Myślałam, że jesteś jego przyjacielem.
Relax, Max. It's not like you haven't seen your own reflection before.
Spokojnie. Nieraz widziałeś swoje odbicie.
Max?
Max?
Max, answer me!
Odezwij się.
Where is he?
Gdzie on jest?
Relax.
Wyluzuj.
Relaxing.
I'm bringing him back now.
Zaraz wróci. Sprowadzę go.
Not yet.
Jeszcze nie.
Zach, what are you doing?
Co ty wyprawiasz?
You're hurting me.
To boli.
Your earring.
Twój kolczyk.
What about it?
Co z nim?
It was in your left ear before.
Przedtem był w lewym uchu.
Now it's in the other.
Teraz jest w prawym.
No, it wasn't.
Nieprawda.
I've been waiting a long time, Max.
Długo na to czekałem.
Ever since you first turned on that light.
Od chwili, gdy włączyłeś światło.
Waiting for what?
Na co?
To trade places.
Na wymianę miejsc.
Don't make this more difficult than it has to be.
Nie utrudniaj mi tego.
No!
Nie.
I'll be the one to leave, Max.
To ja stąd odejdę.
Please don't be a problem.
Proszę, nie rób problemów.
Your friend gave in so easily.
Twój przyjaciel poddał się bez walki.
This world is the real world.
To jest prawdziwy świat.
Given to the cold.
Poddaj się zimnu.
No cares, no worries, no feelings.
Żadnych trosk, żadnych problemów, żadnych uczuć.
Given to the cold, Max.
Poddaj się, Max.
Forget that.
Nie ma mowy.
Zach, Erin, turn off the light.
Zak, Erin, wyłączcie światło.
They can't hear you.
Nie słyszę cię.
Can't escape me now, Max.
Teraz mi nie uciekniesz.
It's switching time.
Czas się wymienić.
One by one, we will bring you here.
Sprowadzimy was tutaj jedno po drugim.
It's good here, Max.
Tu jest dobrze.
The cold is good.
Zimno jest dobre.
No!
Nie.
Max! Max! Switching time.
Czas się zamienić.
No!
Nie.
You're too late.
Za późno.
Max?
Break the mirror, Erin.
Zbij lustro, Erin.
On your feet!
Wstawaj.
Stop!
Przestań.
Break the mirror, Erin. Break it!
Zbij lustro. Zbij je.
What happened?
Co się stało?
Someone just got 7 years bad luck.
Przed kimś 7 kiepskich lat.
So, we gonna tell Mom and Dad?
Powiemy rodzicom?
I don't think they believe us.
Chyba nam nie uwierzą.
I'm gonna seal up that wall so we never have to set foot in that room again.
Zamuruję ścianę. Nigdy nie wejdziemy do tamtego pokoju.
Things are doing housework. Better get my camera.
Pomagacie mamie? Pójdę po aparat.
There's a first time for everything, Dad.
Zawsze jest ten pierwszy raz, tato.
Toss me a cup there, sport.
Rzuć mi filiżankę, mały.
Since when did you start throwing with your right hand?
Od kiedy to rzucasz prawą ręką?
Noah?